Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj porozmawiamy, w jaki sposób wprowadzić uproszczenia w księgowości w małej firmie. Zacznijmy od tego, kiedy mamy do czynienia z małą firmą. Możemy mieć firmę małą bądź mikro, a skoro mówimy o uproszczeniach w księgowości, no to mamy na myśli ustawę o rachunkowości. Zerkamy więc do ustawy o rachunkowości i widzimy, że mamy definicję jednostki małej, przez którą to się rozumie inną jednostkę niż jednostka mikro, o tej jednostce mikro za chwilę, czyli musi być to jednostka większa od mikro, ale spełniająca pewne warunki, która w roku obrotowym, za który sporządza sprawozdanie finansowe oraz w roku poprzedzającym ten rok, chyba że rozpoczyna dopiero prowadzenie działalności albo prowadzenie ksiąg rachunkowych w sposób określony ustawą o rachunkowości, no to bierzemy pod uwagę tylko ten rok obrotowy właśnie rozpoczęcia e, działalności gospodarczej albo rozpoczęcia prowadzenia ksiąg rachunkowych, e, nie przekroczyła co najmniej dwóch z trzech parametrów, czyli jak przekroczymy jeden, to jeszcze jesteśmy małą jednostką, a jak przekroczymy już dwa, no to tracimy status małej jednostki i wpadamy do następnego szczebelka. No i co mamy w tych wartościach? trzydzieści trzy miliony złotych w przypadku sumy aktywów bilansu na koniec roku obrotowego, sześćdziesiąt sześć milionów złotych w przypadku przychodów netto ze sprzedaży towarów i produktów za rok obrotowy i pięćdziesiąt osób w przeliczeniu na pełne etaty, czyli chodzi o umowę o pracę. Przy czym jednostka traci ten status, czyli załóżmy, że byliśmy jednostką małą i tracimy status jednostki małej, jeśli w roku obrotowym, za który sporządzamy sprawozdanie finansowe oraz w roku poprzedzającym przekroczyliśmy dwie z trzech tych wartości. Czyli można powiedzieć, że jeśli weryfikujemy to na początek, no to sprawdzamy dwa lata poprzednie, ale jeśli już jesteśmy jednostką małą, to tracimy ten status dopiero jak w i w pierwszym, i w kolejnym roku przekroczymy dwie z trzech z tych wartości. Jednostka mikro, czyli ta mniejsza, ona będzie mieć troszkę więcej praw. Tutaj ta główna część definicji jest taka sama, czyli za dwa lata obrotowe, za rok, w którym sporządzamy sprawozdanie i za rok poprzedni, chyba że zaczynamy działalność gospodarczą albo prowadzenie ksiąg rachunkowych, to za ten rok. Znowu e, m, tracimy status dopiero jeśli przekroczymy dwie z trzech wartości. Te kwoty są tu mniejsze, czyli dwa miliony złotych w przypadku sumy aktywów na koniec roku obrotowego, cztery miliony w przypadku przychodów netto z sprzedaży towarów i produktów i dziesięć osób z, zatrudnionych w przeliczeniu na pełne etaty, czyli znowu umowa o pracę. I e, ta kolejna część dokładnie ta sama, czyli jeśli już jesteśmy mikro, to tracimy ten status, jeśli w dwóch kolejnych latach przekroczyliśmy dwie z trzech e, tych wartości. No a co mogą te jednostki mikro i małe? No po pierwsze, mogą sporządzać takie uproszczone sprawozdanie finansowe, e, czyli załącznik numer pięć dla jednostek małych, załącznik numer cztery dla jednostek mikro. Tu uwaga, e, oczywiście Jeśli spółka na przykład spełnia takie warunki, to albo J D G, bo teraz mamy jedną definicję dla J D G-ów i spółek, to nie wystarczy spełniać tych warunków, żeby sporządzać sprawozdanie według uproszczonej wersji, ponieważ tutaj musi jeszcze podjąć uchwałę organ zatwierdzający sprawozdanie finansowe. I w przypadku spółki z o o takim organem jest na przykład Zgromadzenie Wspólników, w przypadku J D G będzie właściciel i tak dalej, i tak dalej. Czyli raz to jest spełnienie warunków, tych liczbowych można powiedzieć, a dwa ta uchwała. Ta uchwała powinna zostać podjęta przed sporządzeniem sprawozdania finansowego. Czyli nie może być tak, że wymyślimy sobie, no to sporządzamy sprawozdanie dla jednostki mikro, a jak wspólnicy będą zatwierdzać to sprawozdanie, to podejmą uchwałę, że oni chcieli e, wzór dla jednostek mikro. Nie. Oni musieli podjąć uchwałę o sporządzeniu sprawozdania według załącznika dla jednostek mikro, zanim to sprawozdanie zostało sporządzone. Oprócz wzoru sprawozdania mamy także uproszczenia w zakresie wyceny, czyli klasyfikowanie umów leasingu według przepisów prawa podatkowego. I jakbyśmy się zagłębili w przepisy ustawy o rachunkowości, to zobaczymy, że większość umów leasingowych na rynku jest traktowana według ustawy o rachunkowości jak leasing finansowy, nawet jeśli nazwa tej umowy to leasing operacyjny, co oczywiście powoduje, że musimy, można powiedzieć, inaczej księgować umowę, faktury i tak dalej dla celów ustawy o rachunkowości, a inaczej dla przepisów podatkowych. Dlatego jednostki mikro i małe mogą przyjąć takie uproszczenie, że stosują przepisy podatkowe. Brak obowiązku ustalania rezerw i aktywów z tytułu podatku odroczonego. Wycena instrumentów finansowych wyłącznie na podstawie przepisów ustawy o rachunkowości, a nie w oparciu o rozporządzenie. To bardziej dotyczy małych jednostek, bo mikro i tak nie muszą tego stosować. Czyli nie musimy przejmować się rozporządzeniem, które klasyfikuje te nasze instrumenty na kilka podtypów, zasady wyceny, na przykład skorygowaną cenę nabycia, wartość godziwą i tak dalej, tylko stosujemy te, można powiedzieć, podstawowe wynikające z ustawy o rachunkowości. Niesporządzanie zestawienia zmian w kapitale funduszu własnym, niesporządzenie rachunku przepływów pieniężnych, niesporządzanie sprawozdania z działalności, ale tutaj pod warunkiem, że przedstawimy w informacji dodatkowej informację o nabyciu udziałów własnych. Następne uproszczenie, czyli przy wyliczeniu kosztów wytworzenia produktu możemy pominąć, czyli do kosztów bezpośrednich doliczyć koszty pośrednie związane z wytworzeniem tego produktu, czyli można powiedzieć, pominąć pewne e, przepisy ustawy i podejść, można powiedzieć, taki w sposób ułatwione, doliczając koszty pośrednie z wytworzeniem tego produktu, niezależnie od tego, jaki był poziom wykorzystania zdolności produkcyjnej. Czyli nie musimy się bawić w ustalanie zdolności produkcyjnej, jaka część kosztów stałych pośrednich dotyczyła e, wykorzystanych zdolności, a jaka niewykorzystanych, tylko po prostu doliczamy i tyle. Wycena aktywów i pasywów w zakresie e, tworzenia odpisów aktualizujących. Jednostki mikro i małe mogą odstąpić od tej zasady, czyli nie muszą robić odpisów. Wartość aktywów oraz rezerw na znane ryzyko grożące straty oraz skutki innych zdarzeń bez zachowania zasady ostrożności, czyli można powiedzieć, nie musimy tworzyć pewnych rezerw. Następne uproszczenie. Odpisy amortyzacyjne według przepisów podatkowych. Tu znowu ustawa rachunkowości ma inne zasady ustalania, jaka stawka amortyzacyjna dotyczy danego środka trwałego. Tą stawkę się określa w oparciu o okres przewidywany użytkowania tego środka trwałego. Przepisy podatkowe nam mówią wprost. Stawka, nie wiem, dla samochodu tyle i tyle, dla maszyny tyle i tyle i tak dalej. Plus do tego oczywiście mamy pewne ulgi w zakresie amortyzacji podatkowej, więc jednostki mikro małe mogą stosować e, właśnie przepisy podatkowe. Brak konieczności tworzenia biernych rozliczeń międzyokresowych, e, w tym także te dotyczące e, tak zwanych rezerw pracowniczych, świadczeń emerytalnych, niewykorzystanych urlopów i tak dalej oraz brak obowiązku sporządzenia informacji dodatkowej, jeśli ujawnią te podmioty w uzupełnieniu do bilansu pewne informacje, które standardowo by znalazły się, można powiedzieć, w tej informacji dodatkowej, to też jest określone konkretnie, co mają ujawnić we wzorze, w załącznikach cztery i pięć. Ale musimy na, uważać na pewne wyjątki od tych uproszczeń. Generalnie uproszczenia w zakresie wyceny, już tutaj nie jest potrzebna zgoda wspólników, podejmuje decyzję kierownik, czyli w spółce z o o na przykład zarząd. I zapisuje te uproszczenia w polityce rachunkowości. Ale nie wszystkie jednostki mikro i małe mogą stosować wszystkie uproszczenia. I tak, kwestie braku konieczności tworzenia biernych rozliczeń międzyokresowych kosztów dotyczących przyszłych świadczeń na rzecz pracowników, w tym świadczeń emerytalnych, odpisy według zasad podatkowych, wycena aktywów i pasywów e, z pominięciem odpisów e, aktualizujących, e, wycena e, wartości aktywów i rezerw bez zachowania zasady, zasady ostrożności. Tutaj tych, tych uproszczeń nie mogą stosować spółki kapitałowe, czyli jakie? Spółka z o o, spółka akcyjna, prosta spółka akcyjna. Spółki komandytowo-akcyjne oraz spółki jawne lub komandytowe, ale takie, których wszystkimi wspólnikami, którzy ponoszą nieograniczoną odpowiedzialność, są spółki kapitałowe. Czyli gdybyśmy mieli spółkę komandytową, której komplementariuszem jest inna spółka z o o, to wówczas taka spółka komandytowa nie może zastosować tych uproszczeń. Jeśli nie chcesz wyjść z obiegu z najnowszych zmian księgowych, podatkowych i kadrowo-płacowych, kliknij zasubskrybuj i nie przegap żadnego nowego odcinka.